Witam wszystkich na kanale Fioletowy Świat. To jest zapowiedź odcinka pod tytułem Kto zajebał mi drona? Dziękuję Wam za wiadomości dotyczące mojego drona, które mi przysłaliście. Bardzo było dużo pytań na Facebooku i na YouTubie, kiedy kolejny odcinek na ten temat. Więc opowiem Wam, kto to zrobił i w jaki sposób odzyskałem drona. Będzie bardzo ciekawy odcinek. Przy okazji opowiem Wam, jak jesteście inwigilowani każdego dnia i większość z Was nie ma o tym zielonego pojęcia. Będzie rozdanie prezentów na początku filmu, będzie opowieść z serii Było nie minęło na końcu odcinka. Kto jeszcze nie oglądał wcześniejszego odcinka Jak stracić drona, zapraszam na mój kanał, proszę zobaczyć, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Film jest obecnie w postprodukcji, montujemy go, będzie gotowy za kilka dni.
Razem możemy więcej.
Więc kliknij subskrybuj mój kanał Fioletowy Świat, kto jeszcze tego nie zrobił, i koniecznie dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie, kiedy będzie premiera filmu. Jak to zrobić? Na telefonie zobacz pod tym filmem, kliknij subskrybuj, potem wyświetli się dzwoneczek. Kliknij na niego i zaznacz wszystko. Na komputerze zrób to tak samo teraz, żeby dostać powiadomienie o nowym filmie. Dziękuję wszystkim widzom kanału Fioletowy Świat za subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia niedługo. Bye bye. Aha, i nie zapomnijcie w kolejnym odcinku wpaść odebrać prezenty.